Siema, <laughs> Przepraszam, gadam z kolegą, widzowie. I poza tym siema. Nagrywa filmik na YouTube, chcesz mi pomóc?
No co?
Dobra, wybieraj. O, patrz.
A ty na pewno nagrywasz?
No pa, tutaj jest. Dobra, o, pora sobie płynąć i postarać się zaparkować, choć wczoraj się wytopiłem. A chwilę. Jak się tu pływa? Dobra, widzowie, płyniemy do portu.
Dobra.
Ej, ja się mam zderzyć się ze statkiem? Zderzyć mam się ze statkiem?
Nie, tak, tak, nie, nie. No coś ty zrobił.
Zderzyłem się z... Zderzyłem się z... Kurde, jak to się pływa? Ej, dobra, przejdę ten poziom.
Czekaj.
Ale mój statek też jest. Widzowie, wypływamy do portu. Chwilę, jak się tutaj A, dobra, tak się steruje.
Zamknij drzwi.
Ej, pa, jesteś niepoważny.
Mam dzisiaj na to.
Może być ciszej. Tak wujkowi wyjść. Ej, wujek, możesz wyjść, proszę.
Wiecie, że ja jestem kocica? Urodziłam się jako kocica.
To był jedynie mały trzask metalu, co nie? Ej.
Nie, no co ty robisz? Jak ty parkujesz? No ja!
Chwilę, ja się tutaj grze...
Pamiętajcie, że to jest jakiś poważny film.
No, jest
A ty nagrywasz?
No, nagrywam. Później to wyślę na...
O, no to pokaż!
No patrz, tutaj nagrywam.
A.
Widzisz? Dobra, wystarczy.
No pokaż mi jak to.
A jeszcze nie, chwilę, daj mi chwilę.
Zostawcie suba! Zostaw suba!
O, no, pamiętajcie, żeby zostawić suba i lajka. Inaczej was znajdę i dam wam super ostry sos.
A, okej.
A wy jedliście zupę?
Zostawcie suba i lajka!
Jeszcze nie. No, inaczej was znajdę i was zabiję.
Pomidorowa. Idziecie na zupę pomidorową?
Jeszcze nie.
Nataniel.
Jaka mi zupa?
Chodźcie na zupę.
Dobra, ja idę dalej.
Nie.
Swoje jeszcze.
Dobra, zatrzymaj.